Dzień dobry Państwu, witam Państwa w Negosferze, czyli w rozmowach na temat negocjacji, komunikacji, ale też psychologii podejmowania przez ludzi decyzji. Nazywam się Paweł Kowalewski, a dzisiaj odcinek trzeci o książce, która nazywa się Negocjacje w praktyce. Jak osiągać cele w biznesie i w życiu prywatnym, a dokładniej o pierwszym rozdziale, który funkcjonuje w tej książce pod nazwą Szkolenie z negocjacji, a w którym poruszam ciekawy temat związany z pracą z informacją w procesie komunikacji. Otóż bardzo często mamy takie przekonanie, że im mniej powiemy, im druga strona będzie wiedziała mniej, tym nasza siła będzie większa. Ewentualnie, jeżeli mamy informację, która nas wydawałoby się na pozór osłabia, to powinniśmy ją bardzo, bardzo głęboko ukryć. I muszę Państwu powiedzieć, że pokazuję w tym rozdziale, że nie zawsze tak jest. Że prawidłowa praca w profesjonalnej komunikacji właśnie z informacją wzmacniającą i z informacją osłabiającą może dać nam bardzo, bardzo dużo, a czasami może okazać się, że wyciągnięcie na początku informacji, która nas wydawałoby się na pozór osłabia, pokazanie jej w taki specyficzny, ale ważny dla nas sposób, tako, tak dokładnie opakowanie, tak jak chcemy tej informacji, może spowodować, że ta informacja zamiast nas osłabić, może nas wzmocnić, a przynajmniej nie będzie nas osłabiała. Dlaczego to jest ważne? Między innymi dlatego, że ukrywanie tej informacji i liczenie, że druga strona w komunikacji na przykład o niej nie wie i przez to my możemy negocjować bazując na jej niewiedzy, jest o tyle niebezpieczne, że gdyby się okazało, że ta druga strona o tym wie, to wówczas ona wyciągnie to w taki sposób, który spowoduje znaczące obniżenie naszej, mojej negocjacyjnej siły. Jeżeli chcecie się Państwo więcej dowiedzieć na temat tego, jak pracować z taką informacją i jak się to działo w konkretnym przykładzie. Tutaj muszę Państwu powiedzieć, że opisałem przykład, który się wydarzył naprawdę w życiu. Sięgnijcie po tą publikację, możecie ją znaleźć w większości księgarni w Polsce i myślę, że ta informacja może dać Państwu bardzo dużo wiedzy dotyczącej właśnie kwestii związanej z prawidłową pracą, z informacją osłabiającą, ale też oczywiście informacją wzmacniającą.